Witajcie, moi drodzy. Niedługo nasze mamy będą miały swoje święto, więc z tej okazji musiał powstać filmik. Ja mam dzisiaj 5 propozycji perfum, które mi się kojarzą właśnie z mamami, z tym ciepłem, takim uścisku maminego. W ogóle mojego syna chciałam do tego filmu też tutaj ściągnąć. Niestety nie zgodził się, powiedział, absolutnie nie ma mowy. Nie chciał nawet użyczyć swojego głosu. Już nie mówię o, że chciał się pokazywać. No zresztą nawet bym go nie chciała pokazywać. Ale no nie zgodził się. Ale poprosiłam go ładnie i wiecie co, zgodził się i ocenił mi tych właśnie 5 flakonów w skali 1 do 10. Także ja Wam najpierw powiem, co ja myślę, a potem Wam na koniec przeczytam jego ocenę i to, co powiedział o tych perfumach. Więc dobra, już nie przedłużam. Ten zapach i zapach następny, który będzie, one oba powstały w tym samym roku, w 1996. Elizabeth Arden, Piąta Aleja w Nowym Jorku, no zapach znany, co tu dużo gadać, ale myślę, że niedoceniany. Stoi tam sobie gdzieś chyba w tych Rossmannach, nikt go nie kupuje. A szkoda, bo przepiękny, przepiękny kwiat lipy. Tam jest konwalia, tam jest mandarynka, bez. No czy może być coś pięknego jak te kwiaty wiosenne. No i bardzo podobnie jest tu, to znaczy nie są to zapachy podobne, ale tutaj też jest właśnie tak. Tylko z tym, tu jest mimoza. Mimozami wiosna się zaczyna we Francji, nie tak jak nam nasz ukochany Czesław Niemen śpiewał mimozami jesień się zaczyna, we Francji mimozami wiosna się zaczyna. To jest woda toaletowa, stara jeszcze butelka, róża, konwalia, mimoza. Tutaj nie ma piżma. Bukiet pięknych wiosennych kwiatów. Lekko może vintage dla niektórych, ale myślę, że jak mama ma, myślę, że 40 plus spokojnie się powinien spodobać. Prada Candy Kiss. Tony piżma, kwiat pomarańczy, bawełna. Wydawałoby się, że zapach biały będzie taki niewinny, jednakże tak nie jest. On się ciągnie za właścicielką. Ciągnie się i zwraca uwagę i ludzie się pytają.
A ten zapach już zawsze będzie mi się kojarzył z naszym kochanym anecznikiem, Anną Martą. Pozdrawiam Cię, Aniu, bardzo serdecznie. Wiem, że masz na pewno ten zapach w swojej kolekcji. Z tym, że Ania ma tutaj, Ania ma większą pojemność. Ja mam 30, dlatego nakrętka jest przeźroczysta. 50 i setka ma po prostu taką beżową tą nakrętkę. Tutaj jest heliotrop. No ja kocham w perfumach heliotrop, kocham właśnie piżmo. Tu jest też bez. Sztos. No i ostatnie. Mówię, dzisiaj jest 5 tych zapachów, dlatego że czasu mało. Katar w ogóle mnie dopadł i przez to recenzja Komety będzie musiała troszeczkę poczekać. Biała herbata, heliotrop, kwiat wiśni, ryż. No co tu dużo gadać. Taki zapach, można powiedzieć, nawet do snu, jak ciepłe przytulenie naszej mamy. No i dobra, i to wszystko. A teraz Wam zaglądam do mojego notesika. I tak, poprosiłam syna, żeby mi wybrał najładniejszą butelkę, więc bezapelacyjnie wygrała Champs-Élysées. Potem to już nie miało jakiegoś tam znaczenia, ale bezapelacyjnie ta butelka mu się spodobała. No i teraz tak, ale co powiedział o perfumach Champs-Élysées? Mało słodkie, ostre, nie kojarzą się dobrze, agresywny zapach. I dał tak między 3 a 4. No cóż. Piąta aleja już jest lepiej, dlatego że jest 5,5, miękki. Powiedział, że jest miękki i kojarzą się z wczesną wiosną. Bardzo dobrze. Prada. Co powiedział o Pradzie? Powiedział, że są bardzo słodkie, intensywne, kojarzą mu się z cukierkami i że są przyjemne. Dał 8. O Trussardi nie powiedział nic, ale dał 7. A bezapelacyjny numer 1 to Kenzo. Powiedział, że są miękkie, przyjemne i dostały 9. Także. A wy? Czy macie już jakieś wybory? Czy macie swoje ulubione? A może powiecie mi, czym wasze mamy pachną? Jestem bardzo ciekawa. Moja mama kiedyś dostała ode mnie, zawsze chciała dostać piątkę Chanel, więc oczywiście kupiłam jej, tylko kupiłam jej wersję Premier. Do tej pory widzę jeszcze, że ma pół butelki. Nie wiem, czy tak oszczędza, czy jej się nie podobają, czy może nie do końca wiedziała, z czym to się je. No do piątki jednak trzeba się troszeczkę przyzwyczaić. Także tak.
To wszystko na dzisiaj. Życzę Wam, jeżeli oglądają mnie mamy, a wiem, że ogląda mnie dużo mam, to życzę Wam, drogie mamy, najlepszego dnia mamy, jaki miałyście kiedykolwiek. No i buziaki. I do zobaczenia. Pa, pa!